Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj będzie przekaz od Krona, który podzieliłam na dwie części, dlatego że on jest bardzo długi, więc dzisiaj dam pierwszą część. Między wami ściana. Witam Was, jestem Kreonem ze służby magnetycznej. Jak świadomość wpływa na materię? Stosujemy metafizykę. Niektórzy z Was praktycznie weszli do swojej skorupy. Powinieneś tworzyć nowe połączenie między świadomością a ciałem. Twój mózg wie, jak to zrobić. Odbiera sygnały, na które wielokrotnie nalegasz. Kiedy powtarzasz je świadomie, mózg zakotwicza je, tworząc nowe połączenia między ciałem a świadomością, których wcześniej nie było. Twój świadomy impuls, który utrwaliłeś, zmienia mapę mózgu, zmieniając jego kontury. Taka jest komunikacja między świadomością a ciałem. Są to prawa fizjologii rządzone przez Twoją świadomość. Ale dopóki nie kontrolujesz tej inżynierii ciała, Twoja świadomość jest za drzwiami, jak za ścianą. Więc dlaczego właściwie powinieneś w ogóle otwierać te drzwi? Mówiąc metaforycznie, istnieje pewna ściana między tobą a twoimi komórkami. Kiedy zwracasz wzrok na własne ciało, nie myślisz o powitaniu go, nazywasz go nawet częściami, mówiąc na przykład boli mnie noga, zamiast mówiąc boli mnie. Zraniłem mój palec, zamiast zraniłem się. Poszczególne części twojego ciała, nie masz z nimi żadnego kontaktu. Twoja sytuacja pasuje do tego, co dzieje się z tobą i wokół ciebie w twoim życiu lub w komórkach twojego ciała. I jak wiele innych. Tradycje przeszłości, uprzedzenia i to, co mówili ci, wszystko to wydaje się spiskować przeciwko tobie i czujesz się trochę z dala od tego, czym jesteś w integralności. Niektórzy w ogóle zdecydowali, że usłyszeli tutaj coś przeznaczonego dla kogoś innego, kogoś siedzącego obok, ale nie dla siebie. Nie wydaje ci się to prawdą i to, co można zastosować.
A wszystko dlatego, że skorupa, którą stworzyłeś wokół siebie, jest bardzo trudna do przebicia. Sam zbudowałeś tą skorupę własnymi rękoma, ponieważ wcześniej zdecydowałeś się, że nie możesz tego zrobić. Przecież inwestujesz w siebie. Dlaczego więc nie wykorzystasz tego ostatniego ćwiczenia dzisiaj? To fantazja, gra wyobraźni, to metafora. Niektórzy mogliby nawet powiedzieć, że to zabawne, ale jest o wiele bardziej realne, niż mogłoby się wydawać. Chcę cię gdzieś zaprosić. W tej fantazji ty z własną świadomością jesteś w stanie wizji. Ktoś mógłby powiedzieć, że to sen, ale mówię, że to wizja, wizualizacja, ponieważ słowo wizja daje pozwolenie, aby wszystko mogło się wydarzyć. W przeciwieństwie do snu, wizja jest przechowywana w pamięci i odczuwana jako prawdziwa w momencie, w którym to się dzieje. Zapraszam Cię na chwilę, abyś zrobił krok w kierunku od siebie. Jeśli możesz, jeżeli chcesz, a zwłaszcza jeśli potrafisz zrozumieć, zaakceptować i uznać, że Bóg jest tutaj. Ale to jest przesłanie z drugiej strony zasłony, która zna Twoje imię i zaprasza Cię do udziału właśnie teraz. Wejdź ze mną w tą wizję. Odejdź od swoich okoliczności, swojej sytuacji, choćby na chwilę. Jeśli możesz, zostaw swoje własne doświadczenie za drzwiami, choćby na chwilę. Zobacz siebie stojącego w całkowicie pustym i białym pokoju. Na razie nic w nim nie ma, ale zaraz coś się pojawi i to się objawia dla ciebie. To są drzwi, a na drzwiach jest tabliczka informująca. Tajemnice ciała. Możesz towarzyszyć temu filmowi także muzyką. Ta tabliczka w pewnym sensie zaprasza cię tam, gdzie interesujące, ale jeszcze niedostępne, ponieważ jest to coś, o czym być może jeszcze nie chciałby wiedzieć. Jakie tajemnice kryją się za tymi drzwiami? Masz zamiar otworzyć te drzwi. Otwórzmy je razem i zrozumiesz, że ten biały pokój symbolizuje twoje ciało. I to ty. To nie tylko o ludzkim ciele. To o... I to jest twoje imię. W ciele. I już prawie otwierasz te drzwi do tajemnic. Więc dlaczego właściwie powinieneś w ogóle otworzyć te drzwi?
Ponieważ poszczególne części twojego ciała nie masz z nimi kontaktu. Próbujesz otworzyć te drzwi i zdajesz sobie sprawę, że nie są one zbyt podatne. Trzeba trochę pociągnąć. Z powodu tej ściany między tobą a twoją strukturą komórkową, przez którą nie jest łatwo przejść. I wreszcie drzwi otwierają się, otwierają się szeroko. I już słyszysz, co prawdopodobnie jest dźwiękami ciała. Nie znasz tych dźwięków, ale jednym z najbardziej znanych jest zawsze dźwięk twojego serca. Słyszysz go jako pierwszy, ale jest też wiele innych. Dźwięk fluktuacji płynów, a może nawet trzask wywołań elektrycznych i wybuchów synaptycznych. I to wszystko jest trochę dziwne. I ty nie jesteś jeszcze gotowy, aby wyjść za drzwi. Jeszcze nie. Ale potem zdajesz sobie sprawę, że to tylko ty. Więc dlaczego nie zaryzykować? Robisz krok przez drzwi i nagle znajdujesz się w zupełnie innym świecie. Zdajesz sobie sprawę, że jesteś w świecie, który jest swego rodzaju centrum zarządzania i możesz zobaczyć tutaj kontrolki niektórych rzeczy twojego ciała i nawet trochę je znasz. Jest tu serce, mózg, szyszynka i kilka innych rzeczy. Nie widzisz tu kontrolki nad konkretnymi systemami, o których myślałeś, że możesz nimi sterować, ale mimo to ten pokój jest właśnie centrum sterowania. A potem coś zauważasz. Zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś tutaj sam. W tym punkcie kontrolnym wirują niezliczone małe istoty. I stopniowo zdajesz sobie sprawę, że to twoje DNA. I nagle zauważasz, że każdy ma imię napisane na maleńkiej plakietce. I każda plakietka ma to samo imię i to jesteś ty. Wchodzisz do tego pokoju, który kontroluje wszystko w twoim ciele. Moi drodzy, druga część tego przekazu, gdzie poprowadzi was Kreon, fantastyczny przekaz. Dam jutro lub pojutrze. Myślę, że będzie to jutro. Także śledźcie proszę i bardzo ciekawa druga część, jak również i pierwsza. Z wami była Irina.